Złe wiadomości dla PKO BP. Czy ugody to kolejna pułapka dla frankowiczów? Bank przegrywa, bo prawnik spóźnił się z kasacją. Witam serdecznie w najnowszym odcinku na naszym kanale Nabici we Franki. Kolejne top 5 najciekawszych, najważniejszych wydarzeń z ubiegłego tygodnia. Zaczynając zatem. Pierwszy news, zła wiadomość dla największego polskiego banku. Koszty mogą spuchnąć. Jak donosi portal money.pl, przykład PKO BP pokazuje, że porozumienia, czyli ugody, nie przekonują kredytobiorców prowadzących spór sądowy. O proszę, czy mamy jakieś liczby, które by potwierdzały taką tezę? No oczywiście, że mamy, o czym donosi dalej portal. Jak czytamy z nieoficjalnych informacji, wynika, że frankowicze będący w sporze sądowym z PKO BP w bardzo niewielkim stopniu są skłonni do zawierania porozumień. Z danych na koniec września wynika, że przeciwko PKO BP toczy się 10,8 tysiąca spraw frankowych. Ponieważ mamy już drugą połowę grudnia, w zasadzie końcówkę grudnia, można by przyjąć śmiało, że jest to na pewno w okolicach 12, może nawet 13 tysięcy procesów. Jak wyglądają zatem ugody i tutaj chęć dogadania się ze strony klientów? Rzeczpospolita przypomina, że od początku października PKO BP oferuje ugody niemal wszystkim frankowym kredytobiorcom. Nie jest to prawda, bo co prawda propozycja, że dogadajmy się, kliknij tam w magiczny przycisk na swoim koncie internetowym i rozpocznij mediację. Oczywiście kliknąć może każdy, ale jak już donosiliśmy w poprzednich materiałach, jest sporo wyłączeń. Tu macie jeden z poprzednich odcinków z naszymi wiadomościami, gdzie mówiliśmy, z kim PKO BP na przykład nie chce takiej ugody zawrzeć. Ale jakbyśmy to na bok na chwilę odłożyli. Do tej pory otrzymał PKO BP 18,6 tysiąca wniosków o mediację i zawarł 2,9 tysiąca ugód. Kolejnych 1,9 tysiąca mediacji zakończyło się sukcesem, ale jeszcze nie podpisano umowy, podaje gazeta. No więc co te dane dla nas oznaczają, gdybyśmy spojrzeli nie na to, ojej, 3000 frankowiczów prawie podpisało ugodę, a dwa kolejne tysiące zaraz ją podpiszą, tylko jak to wygląda na szerszym tle, w szerszym kontekście. Otóż okazuje się, że jak sam bank PKO BP podał, takich umów kredytów frankowych ma około 100 tysięcy. Czyli jeżeli byśmy zebrali te dane, które mamy chociażby z tego artykułu, no to blisko 12 tysięcy osób jest w procesie, około 18, żebym nie pomylił, przecinek 6 Złożyło wniosek o mediację. Co to oznacza? Dlaczego wniosek o mediację jest takim trochę przekłamaniem tego, że klient faktycznie chce zawrzeć ugodę? Dlatego, że aby poznać w ogóle propozycję tego, co bank dla Ciebie ewentualnie położy na stół ze swojej strony, czyli co bank proponuje w tej rzekomej ugodzie, to aby się o tym dowiedzieć, musisz kliknąć właśnie w ten magiczny przycisk tak, chcę rozpocząć mediację, czy jakkolwiek on jest tam zatytułowany. To znaczy, że te 18,6 tysiąca kliknięć w sporej części jest to zwykła ciekawość tego, co bank ma do zaoferowania i robią to też osoby, które bardzo poważnie rozważają proces. Zobaczcie zresztą sami chociażby te screeny z komentarzy na naszym kanale Nabici we Franki, które to przecież wy jako nasi oglądający piszecie. Na przykład jeden z nich: jeszcze niedawno chciałem zawrzeć ugodę, a dzięki Wam dziś idę w proces, prawda? Czy jakoś mniej więcej tak w screenie to wrzucimy w przebitce, oczywiście, żebyście zobaczyli w oryginalnej wersji to. Więc sporo osób z ciekawości patrzy na ugodę, a na przykład piszą, że jest to śmiechu warta propozycja. No i teraz te kliknięcia, 18,6 tysięcy kliknięć o to, że ludzie chcą zawrzeć taką ugodę, w sensie są ciekawi, co bank ma do zaproponowania. To jest ta cyfra, 2,9 tysiąca umów, czyli około niecałych 3% frankowiczów, którzy mają kredyt frankowy w PKO, zdecydowało się zrezygnować z drogi sądowej i sporej części własnych korzyści na rzecz tego, żeby łatwo, prosto i przyjemnie dać się teraz nabić w ugodę? No, czas pokaże. Zaraz przyjrzymy się jeszcze innym rzeczom, które rzucą nam inny snop światła na tą sprawę. Kolejnych 2000 mediacji zakończyło się sukcesem, czyli strony doszły do jakiegoś porozumienia, no ale nie podpisano jeszcze umowy. A więc podsumowując, 100 tysięcy kredytów frankowych ma bank PKO. 30 tysięcy osób, 18,6 kliknęło z ciekawości, co ta ugoda, część zawarła ugodę, część nie, zaraz do tego przejdziemy, czyli 18,6 tysiąca chce rozmawiać o ugodzie, 12 tysięcy około, no tutaj mamy 10,8, ale 2 miesiące już ponad minęły od tego czasu, prawie 3, więc możemy zakładać, że jest tam 12-13 tysięcy osób jest w procesie, czyli około 1/3 frankowiczów już powiedziała, muszę zrobić coś z tym kredytem we frankach. To z jednej strony jest apel do tych wszystkich z Was lub z Waszych znajomych, którzy mają ten kredyt w PKO BP, a jeszcze w ogóle nie zainteresowali się tematem. Być może jest to dobry moment, żeby wysłać im link do tego wideo, żeby sami zobaczyli, co się w tym frankowym świecie dzieje. Jeśli tak zrobisz, to dzięki z góry. Natomiast zobacz, na 30 tysięcy osób, które coś z tym kredytem chcą zrobić, jeżeli te dane osób w procesie i tych, które kliknęły ugodę, się nie pokrywają, ale możemy przyjąć z dużego W dużym uproszczeniu i zaokrągleniu, że około 1/3 frankowiczów PKO BP zaczęła coś robić lub się przyglądać temu kredytowi, no to tylko 10% z tej kwoty, a 3% z kwoty z ilości wszystkich frankowiczów PKO BP zdecydowało się na ugodę. To pytanie, które należałoby sobie zadać, dlaczego ta propozycja nie spotkała się z takim hurra optymizmem klientów? Czy już samo to nie zapala nam takiej czerwonej lampki, że ta propozycja może nie być tak piękna, jak jest przedstawiana w reklamach i komunikatach marketingowych? Dlaczego propozycja ugody nie jest tak korzystna, jakby się mogło wydawać? No, zobaczmy do drugiego artykułu, na który chciałem się dzisiaj powołać. Strefa Inwestorów donosi, że kredyty hipoteczne zaciągnięte przy zerowych stopach procentowych mogą stać się problemem dla Polaków, ale nie takim jak kredyty we franku szwajcarskim. Na ten temat już 8 stycznia ukaże się mój wywiad na kanale Filipa Kowarskiego, eksperta odnośnie rynku nieruchomości. Na pewno doniesiemy Wam o tym w naszych social mediach. 8 stycznia będzie wywiad na ten temat, gdzie mówię o tym, jakim prawdopodobnym szwindlem może okazać się cała ta akcja udzielenia rekordowej ilości kredytów złotówkowych wiosną i latem tego roku, roku 2021. Natomiast to, co szczególnie w tym artykule, co nieco tu można znaleźć na temat tego, dlaczego jest to ryzykowny moment, ale chciałem Wam pokazać jeden wykres, który szczególnie uważam za mega trafiony i mega cenny. Pozwolę sobie go powiększyć. Zobaczcie. Notowania frank do PLN kontra WIBOR 3M, czyli zobaczcie, w jakim momencie były udzielane kredyty frankowe. Kiedy frank im bardziej spadał, był na rekordowo niskich poziomach, to właśnie wtedy nabito nas we franki. To właśnie wtedy udzielono w większości z nas tych kredytów frankowych. Co się działo z kursem franka, to już wszyscy widzimy na tym wykresie, ale zresztą nawet gdybyśmy tego wykresu nie mieli, to doskonale to nie tylko znamy, pamiętamy, ale czujemy, bo przecież te raty większość z nas dalej płaci. No a zobaczmy, jak wygląda w porównaniu wykres WIBOR-u, czyli tego kosztu, po jakim bank bankowi pieniądze pożycza, po jakim banki zdobywają finansowanie, to run na kredyty złotówkowe, czyli taki pęd na udzielanie. Zobaczcie, rekordowo niski WIBOR, najniższy w historii i znowu zakredytowana rekordowa ilość kredytobiorców. O, powiększy mi się ten wykres jeszcze bardziej, super. Rekordowa ilość kredytobiorców zakredytowana. Ale w kontekście nas, frankowiczów, nas powinien interesować tu inny aspekt. Tutaj nabito nas we franki. 700 tysięcy rodzin. Nagle zaczyna mówić się o ugodach kiedy? Kiedy WIBOR jest rekordowo niski. Dlaczego właśnie wtedy rozpoczęła się ta akcja?
Jedna z opcji jest taka, że jest to kompletny przypadek. Druga z opcji jest taka, że jest to celowe działanie. To, czy jest to kompletny przypadek, czy celowe działanie, pozwolę, żebyś odpowiedziała, czy odpowiedział sobie sam, a po tym, co za chwilę powiem, napisz w komentarzu, jak uważasz. Czy to był przypadek, czy celowe działanie. Zobaczcie, że kiedy porównujemy sobie, czy ugoda, czy sąd, czyli rozważasz, czy ewentualnie iść do sądu i mieć kredyt bez kosztów, sankcję darmowego kredytu, czyli bank nic na Twoim kredycie nie zarobi, bo po unieważnieniu musi oddać Ci wszystkie wpłacone przez Ciebie pieniądze, a Ty musisz zwrócić jedynie kwotę udzielonego kredytu, czyli wszystkie odsetki, prowizje do Ciebie wracają, kredyt był darmowy. No i to jest dla banku bardzo bolesny, bolesny skutek, bolesna konsekwencja. Natomiast kiedy pokazuje się ugody? Wtedy, kiedy, proszę bardzo, stopy procentowe są na rekordowo niskich poziomach, co to powoduje? Tak jakbyśmy językiem dla Kowalskiego Celebana, który nie musi się znać na ekonomii, pokazali. Pamiętasz, jak w latach 2006, 7, 8 pokazywano, zobacz, o ile w ogóle miałeś zdolność na kredyt w złotówkach, to ja pamiętam, jak pokazywano nam ratę przy naszym kredycie w złotówkach 1300, we frankach 850. No, proszę bardzo, jaki kontrast. I teraz, kiedy stopy procentowe są niskie, to powoduje to, że symulacja raty kredytu jest taka, że pokazuje, że ta rata jest mniejsza, bo oprocentowanie jest prawie zerowe. Marże są w okolicach 2%, oprocentowanie było na poziomie 0,21 na przykład przez pewien czas. To powoduje, że ten kredyt jest prawie darmowy. Prawie darmowy. Dziś już oprocentowanie tych kredytów jest na poziomie tam 2,23 czy 2,25, czyli ponad 2% według stawki WIBOR 3. Ale czemu teraz pokazuje się właśnie tę symulację ugód? Bo zestawienia, i mówiłem o tym tutaj w tym odcinku o ugodach, gdzie pokazywałem symulację tego, ile będzie wynosiła rata w kredycie frankowym i ile po zawarciu ugody, to te raty były sobie równe, czyli tak naprawdę przejście z frankowego kredytu na ugodę wydaje się nieszkodliwym, niczego nie budzącym żadnych wątpliwości procesem, no bo przecież rata w sumie się nie zmieni. Błąd. Trzykrotne podniesienie stóp procentowych, a prawdopodobnie 12 stycznia czwarte podniesienie stóp procentowych będzie miało wpływ taki, że te raty po raz kolejny urosną już blisko o około 40 czy 50% w stosunku do tych symulacji z sierpnia. I im bardziej teraz WIBOR będzie rósł, zobaczmy, że przecież te poziomy wcale nie są nieosiągalne. W 2008 roku, to też jest ciekawe, że kiedy nam sprzedawano te kredyty frankowe, to WIBOR, czyli koszt polskiego kredytu, był absurdalnie, absurdalnie wysoki, bo to było w granicach około 7, 6,80 tam z hakiem procenta, więc faktycznie ta symulacja rat pokazywała, że w złotówkach jest drogo, we franku jest tanio.
No i teraz kiedy nam się pokazuje ugody? Ukazuje nam się ugody, kiedy proszę, w złotówkach jest tanio, czyli jak przejdziesz z franka na złotówkę, w sumie nic prawie nie ryzykujesz, no bo co to za ryzyko, no ale zmienna stopa procentowa robi swoje, czyli jeżeli teraz ten WIBOR już wzrósł nam trzykrotnie, a wzrośnie jeszcze bardziej. Dlaczego? Ponieważ WIBOR jest bardzo blisko związany z poziomem inflacji, a już wiemy, że w okolicach 7, ponad 7% jest ta oficjalna inflacja. Natomiast kiedy tankujemy na stacji paliw czy płacimy w sklepie, to widzimy, że te 7% to jest nieco za mało w stosunku do tego, ile faktycznie więcej wydajemy. Mówi się nieoficjalnie o tym, że ta inflacja jest na poziomie około 15%, tak realnie w życiu. No i teraz, żeby zatrzymać tą galopującą inflację, siłą rzeczy będzie musiał rząd podnosić, czy też Rada Polityki Pieniężnej będzie musiała podnosić stopy procentowe, co będzie powodowało, że w najbliższych miesiącach kredyty złotówkowe, ich raty będą rosły. To z kolei powoduje, że nagram na ten temat też materiały dotyczące kredytów złotówkowych, bo część z Was oprócz frankowego ma również złotówkowy kredyt. Zanim przejdziemy do kolejnego newsa, proszę kliknij łapkę do góry, napisz pod spodem w komentarzu, co szczególnie podoba Ci się w tym filmie, albo czy już zdecydowałeś się na walkę z bankiem, jeśli tak, to na jakim jesteś etapie. Dzięki Twojemu komentarzowi to YouTube poniesie to wideo do innych frankowiczów i oni również będą mogli dowiedzieć się o tym, że mogą wygrać z bankiem i pozbyć się swojego kredytu. Dzięki bardzo. Pamiętaj też o tym, aby subskrybować nasz kanał i kliknąć dzwoneczek, abyś koniecznie dostał powiadomienie o nowych filmach. Trzeci news. Czy banki łatwo przegrywają sprawy frankowe? I tu odpowiedź na pytanie, kiedy można przegrać z bankiem w sądzie. W zasadzie pierwszy akapit tego, czy nagłówek, no pierwszy akapit tego artykułu z portalu fakt.pl nam o tym mówi. Statystyki sądowe są ostatnio dla banków trudne do przełknięcia, jednak nieprawdą też jest, że frankowicze wygrywają za każdym razem. To jest prawda. To nie jest tak, że każdy, kto ma kredyt frankowy, nieważne jaką kancelarię weźmie, nieważne czego zażąda, wystarczy, że zapuka do sądu i wygrywa sprawę. To nie działa w ten sposób. Zdarzają się nadal sprawy z wyrokami niekorzystnymi dla pozywających i tu dotknięte są dwa główne problemy. Problemem może być błędnie skonstruowany pozew. Tak, zdarzają się kancelarie, które błędnie konstruują pozew, lub kwestie dodatkowe, takie jak na przykład brak konsumenckiego charakteru umowy. Dlaczego? Ponieważ dyrektywa 93/13, o której wielokrotnie już mówiłem, chroni niczym parasol ochronny specyficzny sposób konsumenta, który zawarł umowę z przedsiębiorcą. Jeśli ten przedsiębiorca w umowie z konsumentem zawarł nieuczciwe zapisy, zostaje złapany za rękę, to w tym momencie karą dla niego jest to i taką też ma mieć sankcyjną rolę dyrektywa, czyli karzącą dyrektywa 93/13, to taki zapis nie obowiązuje konsumenta. Skutek tego jest taki, że 90% tych umów spośród wygranych wyroków jest unieważniana, no ale ta ochrona nie obejmuje osób, które wzięły kredyt na cele firmowe. I tu znowu mamy czarne, czyli kredyt Firmowy, biały kredyt typowo na cele konsumenckie. Natomiast jak to w życiu, jak to w świecie, pomiędzy czarnym a białym jest cała masa odcieni szarości. A co, Grzegorz, jeśli ja miałem zarejestrowaną działalność? Grzegorz, a jeżeli ja tam zacząłem prowadzić, czy zaczęłam prowadzić gabinet kosmetyczny, gabinet stomatologiczny, fryzjera dla psów i tak dalej, i tak dalej. Miesiąc, 2, 5, 8, rok, 2, 3, rok temu, to właśnie, gdzie na tej skali szarości jest moja sprawa? Jakie jest ryzyko procesowe? I teraz jeżeli te pytania Cię nurtują, czyli czytasz już o frankowiczach, oglądasz materiały, ale dalej masz wątpliwości, czy masz realne szanse wygrać, to pod spodem w opisie do tego filmu i w pierwszym komentarzu masz link do zapisania się na analizę Twojej sprawy, na rozmowę z ekspertem z mojego zespołu, który pomoże Ci te wątpliwości rozwiać. Więc jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, masz link poniżej, wypełnij formularz, a skontaktujemy się w ciągu najbliższych dni. Wiadomo, teraz jest okres świąteczny, więc w najbliższy możliwy dzień pracujący zadzwonimy do Ciebie, żeby sprawdzić Twoją konkretnie sprawę i zrobimy to zupełnie bezpłatnie, a to, czy będziesz chciał skorzystać z usług współpracującej z nami kancelarii, czy nie, to już jest jakby kompletnie, kompletnie wtórne. Natomiast trzeba sprawdzić przed napisaniem pozwu, czy nie utracisz statusu konsumenta i też, czy nie będzie mógł bank podważyć takiego zarzutu jak brak jednostronności. No to właśnie, znowu, jeżeli negocjowałeś kurs udzielenia kredytu, trzeba dokładnie sprawdzić, jakie tam są zapisy, co się wydarzyło. Mamy całą specjalną ankietę, taką ekspertyzę przedprocesową, która ma 35 pytań, na podstawie której wykluczamy takie ryzyko ewidentnej przegranej. No ale ilu tych frankowiczów? No bo fakt donosi, że nie wszyscy wygrywają, to ilu ich wygrywa? I kolejny artykuł, czwarty news, to artykuł, jak wyglądają wygrane na Śląsku i tutaj Dziennik Zachodni. Oczywiście na Śląsku te wygrane też są podobnie jak w każdym innym miejscu w Polsce, natomiast jest tu bardzo ciekawy wykres wyroki sądów w sprawach frankowych. Zobaczcie, jak kształtowało się to orzecznictwo. W 2016 roku w grudniu, kiedy mieliśmy pierwsze rozmowy z klientami, pierwsze szkolenia w grupie kapitałowej Votum na temat właśnie projektu frankowego. 2017 miałem przyjemność wdrażać ten projekt u nas w grupie kapitałowej w Polsce. Jeśli chodzi o pomoc frankowiczom, to tutaj podpisywaliśmy pierwsze umowy, ale pierwsze pozwy zaczęliśmy kierować dopiero w połowie tego roku, kiedy ta szala wygranych zaczęła się zdecydowanie przechylać na korzyść frankowiczów. Zobaczcie, że początkowo frankowicze przegrywali w sądach, jednak zwłaszcza po wyroku w 2019 Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie państwa Dziubak, gdzie jasno był ten wyrok korzystny dla frankowiczów, to te orzecznictwo zmieniło się totalnie w drugą stronę. Co to powoduje, że dzisiaj statystyki za ten rok można by podsumować, że 94% frankowiczów wygrywa, czyli prawie każdy frankowicz wygrywa, ale zawsze przed wytoczeniem powództwa trzeba sprawdzić, czy moja sprawa nie znajduje się w tych 6%, które mimo wszystko dalej przegrywają w sądach. Dlatego, tak jak mówiłem, zapisz się na rozmowę z ekspertem, aby to sprawdzić. I ostatni news, słuchajcie, absolutnie ciekawy i wyjątkowy case.
Sąd Najwyższy prawnika nie tłumaczy natłok spraw ani chwilowa awaria sieci. Dotyczy ten artykuł, czy ten news, który podaje nam Rzeczpospolita, sprawy klienta, czy też sprawy banku, który pozwał klienta, przegrał w apelacyjnym sądzie swoją sprawę i postanowił iść do Sądu Najwyższego, czyli złożyć skargę kasacyjną. Na złożenie takiej skargi kasacyjnej bank ma 2 miesiące, natomiast prawnik banku złożył taką skargę 5 miesięcy, czyli 3 miesiące po terminie, po 5 miesiącach od uprawomocnienia się wyroku. I tu powołując się na jakby różne argumenty typu chwilowa awaria systemu, który nie działał, natłok innych spraw, to, że kancelaria ma dużo spraw do prowadzenia. No i Sąd Najwyższy powiedział, terminy to terminy. Oczywiście są obiektywne rzeczy, gdyby wszystkie systemy siadły, mielibyśmy blackout, brak prądu, to takie niezależne okoliczności mogłyby mieć wpływ na to, że ten termin mógł być przywrócony, wydłużony i tak dalej. Ale standardowo nie ma absolutnie podstaw, żeby przez to, że prawnicy banku się nie wyrobili w terminie, czyli mieli natłok spraw, czy coś zaniedbali, żeby mieli dłuższy termin na złożenie kasacji, zwłaszcza że jest to nadzwyczajny środek zaskarżenia. I teraz dlaczego o tym newsie postanowiłem powiedzieć? Wydawałoby się, że jest to oczywiste, natomiast z mojej perspektywy jako osoby, która już 5 lat zawodowo zajmuje się pomaganiem frankowiczom, najistotniejsze jest to, że doczekaliśmy się tego momentu, w którym prawnicy banków się zaczynają nie wyrabiać. Zaczyna brakować doby i rąk do pracy, żeby obsłużyć ten natłok spraw. I to, co mówię wielokrotnie w swoich materiałach, im więcej nas, frankowiczów, będzie składać pozwy, im więcej nas, frankowiczów, będzie walczyć z bankami, tym szybciej dojdzie do punktu krytycznego, w którym po pierwsze prawnicy banków będą się właśnie nie wyrabiać i już pojawiają się pierwsze takie orzeczenia w Polsce, gdzie uprawomocniły się wyroki sądu pierwszej instancji. Są to na razie pojedyncze sprawy i trudno mówić o tym, że ta jedna jaskółka już nam czyni wiosnę. Ale każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku i kropla drąży skałę, gdyby powiedzieć takim językiem metafor. Natomiast to, co jest dla nas ważne, jeżeli pierwsze takie rzeczy się zaczynają pojawiać, będą pojawiać się kolejne. Dlaczego? Bo ta fala pozwów cały czas narasta. Ponad 75 tysięcy spraw w sądach powszechnych założonych przez frankowiczów i po kilka tysięcy przychodzi każdego miesiąca nowych pozwów. Nie ma takiej opcji, żeby w pewnym momencie nie doszło do braku wydolności po stronie kancelarii, które nie będą się wyrabiać. Tak, to jest moja osobista opinia, żeby była jasność, to jest moja opinia Grzegorza Celebana. Przyjdzie taki moment, w którym wyroków będzie coraz więcej po pierwszej instancji prawomocnych, przyjdzie taki moment, tak obstawiam, to jest mój zakład z rzeczywistością i będziecie mogli mnie z tych słów rozliczyć za jakiś czas, że będą się uprawomocniać, to już mówiłem, wyroki sądów pierwszej instancji, będą się uprawomocniać nakazy zapłaty. Mamy wyroki, już w ostatnim tygodniu miałem spotkanie na Zoomie z klientami, którzy wygrali w pierwszej instancji sprawę. To jeszcze nie jest prawomocne, ale nie byli wzywani na przesłuchanie.
Nie byli wzywani na przesłuchanie. Wyrok został wydany na postępowaniu niejawnym. Co to znaczy? Że Frankowicz w ogóle prawie nie zauważył, że miał proces z bankiem, a już wygrał. Nieważność według teorii dwóch kondykcji. I teraz to nam pokazuje, że tempo tych spraw będzie przyspieszać, jeśli chodzi o jednostkowe sprawy, a dojdzie też być może i do takiego momentu, i tego nie wykluczamy, że ilość tych spraw, ilość przegranych i koszty, które to generuje, w końcu doprowadzi do tego, że będzie można z bankiem usiąść do stołu i rozmawiać o sensownej ugodzie, o ile ktoś ogólnie będzie chciał z takiego rozwiązania skorzystać. Ale dla banków na ten moment te ugody, które proponują, jest to próba zgarnięcia z rynku tych wszystkich, którzy kierując się ufnością, żeby nie powiedzieć naiwnością, dadzą, tak jak dali nabić się we franki, dziś dadzą się nabić w ugody. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie pożyteczny i ciekawy, bardzo proszę, napisz komentarz pod tym wideo, aby algorytmy tego YouTube'a poniosły ten film do innych frankowiczów. Napisz, czy uważasz, że banki szybko wymiękną i zaczną proponować sensowne ugody? Jak sądzisz, to przypadek, że teraz są proponowane ugody, kiedy WIBOR jest na najniższych historycznie, był niedawno na najniższych historycznie poziomach, czy celowe działanie banku? Jaka jest Twoja opinia? Przypadek czy celowe działanie? Podziel się w komentarzu. Daj też łapkę w górę pod tym filmem. No i jeszcze oczywiście, jeżeli nie subskrybujesz naszego kanału, a ponad 60% oglądających nasze wideo nie subskrybuje naszego kanału, to aby to zrobić, musisz zalogować się na swoje konto Google i kliknąć ten czerwony przycisk dzwoneczek, aby mieć powiadomienia o nowych filmach, a dla nas to jest też informacja, że to, co robimy, ma dla Was sens. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo. Grzegorz Celeban.